Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak rozkochać w sobie kobietę, to oglądaj do końca. Ogólnie sposobów na rozkochania w sobie kobiety jest cała masa. Natomiast ja w tym odcinku powiem Ci o jednym z najlepszych. I chodzi mi o zaskakiwanie kobiety. Jeśli umiesz zaskoczyć kobietę, jeśli potrafisz zrobić coś, czego ona zupełnie się nie spodziewa, lub nawet kupić jej jakiś prezent, którego zupełnie się nie spodziewa, to możesz być pewien, że prędzej czy później ją w sobie rozkochasz. Jeśli wszystko będziesz robił oczywiście poprawnie. I żeby łatwiej Ci to było zrozumieć, możesz na przykład zrobić coś takiego, że powiesz dziewczynie, z którą się spotykasz, że jedziecie gdzieś na jakąś stosunkowo nudną wycieczkę, na przykład gdzieś do Twoich dziadków, albo na jakąś działkę, czy coś tego typu. A koniec końców zabierasz ją na przykład do jakiegoś mega fajnego hotelu, na przykład z jacuzzi w Waszym pokoju lub w ogródku, czy na balkonie, nie? Albo na przykład jesteście gdzieś nad morzem lub po prostu wieczorem się spotkaliście i zabierasz ją w jakieś fajne miejsce, tak? W plecaku masz już przygotowany koc, jakieś wino, owoce, truskawki i bitą śmietanę. I kiedy dojedziecie na miejsce, wyciągasz to z plecaka i robisz jej niesamowitą furorę dla niej właśnie dzięki takiemu zachowaniu. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli doceniasz moją pracę oraz treści, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie bezpłatnie. A teraz wracamy do tematu. Albo na przykład jedziesz z nią nad jakieś jezioro, czy gdzieś, gdzie można wynająć jakąś motorówkę. Wynajmujesz tą motorówkę za 200-300 zł na godzinę, czy dwie, jeździcie sobie po jeziorze, a w międzyczasie wyciągasz właśnie wino, czy na przykład piwo z sokiem, jakieś owoce i super spędzacie czas. Oczywiście wcześniej jej nic nie mówisz, gdzie i po co jedziecie, żeby trzymać tą tajemniczość, żeby ją potem właśnie fajnie zaskoczyć. Ogólnie powinieneś się trzymać takiej zasady, że co jakiś czas starasz się robić z dziewczyną coś, czego ona zupełnie nigdy w życiu nie robiła, czego zupełnie się nie spodziewa, tak? Czego nie robiła z żadnym innym facetem. Nawet czego Ty nigdy wcześniej nie robiłeś, tak? Z żadną inną dziewczyną. Ponieważ dzięki temu wyróżniasz się na tle innych facetów i robisz z nią rzeczy, których ona nigdy wcześniej nie robiła. A dzięki temu sprawiasz, że jej uczucia i emocje co do Ciebie, a później przywiązanie jest coraz silniejsze. Właśnie dzięki temu, że ona doświadczyła z Tobą coś, czego nie doświadczyła z żadnym innym facetem, przez co później nie będzie się chciała z Tobą rozstać, ponieważ nie będzie chciała stracić tak super faceta. Oczywiście pamiętaj, żeby wszystko robić w dobrej wierze i rób takie rzeczy, kiedy na dziewczynie naprawdę Ci zależy, a nie po to, żeby złamać jej na przykład serce, bo nie o to chodzi, ponieważ jeśli będziesz łamał serca, to wiedz, że kiedyś Twoje serce też zostanie złamane i będzie to bolało kilkadziesiąt razy bardziej. A jeśli podobało Ci się to wideo, to daj kciuka w górę i zasubskrybuj kanał. To dzisiaj byłoby na tyle. Teraz obejrzyj jeden z tych dwóch materiałów, które wybrałem specjalnie dla Ciebie, ten albo ten. A zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo tam przygotowałem pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Cześć!